A moim gościem jest, tak jak zapowiadałem, Grzegorz Schetyna, Koalicja Obywatelska, były szef MSZ-u, a także były marszałek Sejmu i były szef Platformy. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, czy ta sytuacja z Szymonem Hołownią to jest duży problem dla Koalicji Obywatelskiej, a w ogóle może dla koalicji rządzącej?
Ja myślę, że to nie jest problem nie jest wielki problem, czy nie będzie to wielki problem dla koalicji rządowej, ponieważ to zaplecze, jeśli chodzi o głosy, o wsparcie posłów i senatorów koalicji Trzeciej Drogi Polski 2050 jest stałe i trwałe. Ja nie słyszałem, nie dotarły do mnie żadne takie sygnały, że to są ludzie, politycy, którzy chcieliby, nie wiem, zmienić przynależność partyjną na tę pisowską, przejść do opozycji. Nie mam takich sygnałów w Warszawie. Więc uważam, że jeśli chodzi o wsparcie dla koalicji, to oni będą trwałą jej częścią. I tutaj nie widzę zagrożenia.
Ale pytanie, czy oni zachowają jedność, no bo oczywiście zapewne zakusy opozycji są duże, żeby pozyskiwać polityków, a może obiecywać im coś, a może jakoś osłabiać po prostu większość, więc jest pytanie, czy partia, która nie ma szefa, bo tak jak powiedział Tomasz Trela, on gdzieś abdykował, czy uciekł, czy zszedł z pokładu, no to jest zawsze osłabiona struktura.
Pytał mnie pan o wsparcie dla koalicji, więc na to pytanie odpowiadam. Natomiast to oczywiście nie przesądza odpowiedzi na to drugie zagadnienie, które pan dotyka. To znaczy, co dalej z partią, co dalej z dyscypliną tych, którzy ją tworzą. I to nie tylko klub parlamentarny, ale cała partia, struktura ogólnopolska. To będzie bardzo ważne, w jaki sposób oni będą się integrować, pracować ze sobą, w jaki sposób będą budować, przygotowywać się do wyborów tych wewnętrznych dzisiaj w grudniu i później tych w 27 roku. To nie jest proste, bo jeżeli słyszę, że tam już jest 4 kandydatów, a słyszę także o następnych nazwiskach, to oznacza, że to nie będzie łatwy bój, to znaczy to nie będą łatwe dni i tygodnie, a może miesiące, które są przed tą partią. I to jest kwestia dojrzałości, w jaki sposób oni przez te wybory, przez tę kampanię wewnętrzną wyborczą przejdą i w jaki sposób, jak ta partia będzie wyglądać po tych wyborach, jak oni podzielą się władzą, odpowiedzialnością, jak się porozumieją co do wspólnej pracy i wsparcia dla Koalicji Demokratycznej po tych wyborach. To będzie bardzo trudne, to jest wyzwanie zawsze i pytanie o dojrzałość takiej partii, ludzi, którzy ją tworzą, polityków, którzy ją zbudowali i pytanie o odpowiedzialność polityczną.
Ale już się zarysowują, panie marszałku, Te odpowiedzi trochę się zarysowują, no bo widać, że tam jest pewne pęknięcie czy podział.
To jest zasadnicza sprawa.
Na przykład niektórzy sądzą, że pani Pełczyńska-Nałęcz, która ma w tej chwili chyba minimalnie większe poparcie w sprawie rekomendacji na urząd wicepremiera, chciałaby raczej rozmawiać z Tuskiem przez media, a to oznacza, że po prostu na twardo jakoś budować relacje z Koalicją Obywatelską, a na przykład pani Hennig-Kloska bardziej na miękko, bardziej z ustalaniem pewnych kwestii, więc tam się ważą też takie decyzje, czy ten koalicjant będzie na przykład dbał o taką silną autonomię, czy też będzie się wtapiał w Koalicję Obywatelską.
Tak jak powiedziałem, to nie jest najważniejszy problem. Przepraszam, że tak mówię, ale patrzę na to przez pryzmat trwałości koalicji i tych 2 lat, które są przed nami. Tak? W jaki sposób będziemy gotowi do kampanii wyborczej, do wyborów 27 roku, w jaki sposób skutecznie zatrzymamy PiS, bo jeżeli będzie tak, że przez te najbliższe miesiące Polska 2050 będzie zajmować się sobą i liderzy będą ze sobą rywalizować czy walczyć, a potem nie zaakceptują werdyktu, tak? Bo jeżeli będzie 4 czy 5 kandydatów, to przecież jeden tylko wygrywa. Jak on to wszystko pogodzi i jak wierzyć w to, że oni będą stabilną częścią koalicji demokratycznej 15 października? To jest pytanie, tak jak powtarzam, to jest pytanie o dojrzałość polityczną. Czy są gotowi do tego, żeby ją podjąć? Jak ja słyszę wypowiedzi niektórych polityków, to mam taki dystans do tego. Uważam, że powinni więcej jednak rozmawiać ze sobą w zamkniętych gronach, szukać takiego politycznego pomysłu, bo oni są potrzebni koalicji, oni są potrzebni dla większości, dla realizacji projektu, dla wygrywania głosowań i dla takiego poczucia pewności, politycznej pewności siebie całego obozu demokratycznego. I naprawdę ja trzymam kciuki za to, żeby sobie z tym poradzili. To jest ciężkie wyzwanie.
Ale panie marszałku, bo ta partia ma właściwie 1% poparcia i pytanie jest trochę głębsze. Dlaczego nie udało się w Polsce zbudować formacji centrum, formacji, która by się rozpychała między tymi dwoma wielkimi blokami spolaryzowanymi, tak to nazwijmy, no bo takie było założenie, że Hołownia będzie łowił, razem zresztą z PSL-em w pewnym momencie, będzie łowił wyborców zmęczonych kłótnią, wyborców, którzy chcieliby takiej stabilności starego typu w polityce. To się w ogóle nie udało. Teraz i PSL, i Hołownia no właściwie nie mają żadnego wzięcia, żadnej siły. Za to Konfederacja jest w tym miejscu.
No tak, no ale przyzna pan redaktor, że przecież wielokrotnie już byliśmy świadkami tego, że powstawała partia, która miała skutecznie walczyć z duopolem, tak? Znaczy tworzyć, szukać miejsca w centrum sceny politycznej. I przecież to była historia i Pawła Kukiza, i Palikota, i później Nowoczesnej. No zawsze bardzo, bardzo często takie przecież takie kilkakrotnie mieliśmy do czynienia z takimi projektami i kończyło się bardzo podobnie. Więc jest pytanie, ja uważam, że teraz jest inna sytuacja, dlatego że jest koalicja demokratyczna, tak? My wygraliśmy wybory razem. Zwycięstwa łączą i pokazują drogę polityczną i pokazują, w jaki sposób nią zmierzać, jak budować relacje między sobą wewnątrz swoich ugrupowań i z ugrupowaniami koalicyjnymi, żeby wygrywać wybory. To jest wielka lekcja. Znaczy, mówi się, że najlepiej uczyć się na porażkach innych, ale też trzeba się potrafić uczyć na zwycięstwa. Tak? Wygraliśmy razem, mimo że PiS miał najlepszy wynik, udało nam się stworzyć koalicję. Wielka polityczna wartość. I tego bym nie chciał stracić.
A panie marszałku, ale przecież ta koalicja jest skłócona, ta koalicja nie ma żadnej, powiedziałbym, takiej zdecydowanej sprawczości, może tak to trzeba nazwać.
I dlatego
Ona jest troszeczkę taka niepewna, kłócicie się o różne sprawy. Już nie chcę wracać do tematu prohibicji nocnej w Warszawie, bo tam też był spór o to, jak się zachować, ale to też pokazuje miękkość pewną. Więc jest pytanie, czy jest, tak jak pan mówi, spójność, komunikat płynący ze wszystkich stron, że jesteście sprawczy i zwarci i gotowi, czy też jednak jest pewien problem po 2 latach rządzenia, no, że się nie udało rozliczyć tego czy owego, nie udało się zrealizować takich czy innych postulatów. No, pół kadencji, pół jakby czasu rządzenia i co?
i jeszcze pół przed nami, o tak bym powiedział. <laughs> Pan to zawsze szklanka jest do połowy pełna albo pusta, ale ja ją zawsze widzę pełną i uważam, że też wiele rzeczy udało się zrobić. Ta koalicja sama w sobie jest wartością. To, że będziemy rozliczać i będziemy stawiać przed sądem tych, którzy łamali prawo, to jest oczywiste. To kwestia tylko przecież czasu, najbliższego czasu. To, że podejmujemy decyzję, że mamy wpływ na politykę zagraniczną, że wydajemy ogromne pieniądze europejskie, które tutaj przyprowadziliśmy, to, że jesteśmy elementem bezpieczeństwa wschodniej flanki, mamy wpływ na najważniejsze decyzje na poziomie i NATO, i Unii Europejskiej, przecież to są fakty. Znaczy to trzeba zdać sobie z tego sprawę, co udało nam się zrobić przez te 2 lata. Więc ja tylko mówię do tych, którzy dzisiaj przechodzą przez różne turbulencje, zastanawiają się, kto ma ich prowadzić i w jakim stylu, w jaki sposób, to mówię, trzymam kciuki, żebyście to wszystko dobrze poukładali, bo to uważam, że tego im jako koalicjanci powinniśmy życzyć, ale mówię, to jest wielka odpowiedzialność, bo nawet w ostatnich głosowaniach, przecież pan redaktor także to widział, brakujące głosy powodują przegrane głosowania. Nie ma nic gorszego niż brak sprawczości koalicyjnej czy brak większości w parlamencie. No to jest po prostu nie do zaakceptowania. Więc ja mówię tak, muszą się...
Panie marszałku, to To proszę, bo zaczął pan mówić.
Muszą się pozbierać, muszą chwycić kierownicę i mówię w ręce i powiedzieć tak, taki jest plan, tak go realizujemy. Ktokolwiek z nas nie zostanie liderem, nie wygra tych wyborów, poprowadzi nas do tworzącej się, potwierdzającej swoją przewagę demokratycznej koalicji. Nie ma alternatywy dla koalicji 15 października i oni sobie z tego zdają sprawę.
To skąd się, panie marszałku, biorą takie głosy i także zresztą płynące z tejże wielkiej koalicji, czy to komentatorów, czy publicystów, a może nawet i polityków, którzy mówią, że Donald Tusk jest zmęczony, notowania rządu są słabe i że w zasadzie może trzeba byłoby wymienić premiera na przykład za rok.
No dobrze, no to mówią o tym dziennikarze, politycy pod nazwiskiem nie słyszałem. Ja nie lubię takich hipotez, które są budowane bez źródła, bez konkretu. No bo jeżeli mówi się, że nie wiem, Radosław Sikorski ma zastąpić Tuska, bo tak słyszę i czytam w mediach, no to zwracam się, czytam także co i słyszę to, co mówi Radosław Sikorski. Nie, nie chcę być, nie chcę go zastąpić, nie chcę być do końca kadencji parlamentarnej, do następnych wyborów prowadzi nas Donald Tusk. Znaczy, to też są konkretne wypowiedzi i na tej podstawie też trzeba budować pewnego rodzaju polityczną linię. My musimy mniej mówić, a więcej robić. Znaczy, jak mówią o tym ministrowie, członkowie rządu, to trzymam kciuki za taką właśnie sprawczość. Więcej rzeczy realizować, bo obiecaliśmy swoje w kampanii wyborczej. Naprawdę mamy czym się zajmować i mamy co robić, więc jak najmniej takich dyskusji. Jak ja słyszę, że pod koniec grudnia będą te wybory w Polsce 2050, to myślę, to są miesiące, długie tygodnie debat, dyskusji, kto będzie przewodniczącym partii, która, najdelikatniej to powiem jak mogę, no nie ma najlepszych notowań dzisiaj, tak? A z drugiej strony liczba posłów i senatorów jest tak wymierna, że kluczowa dla parlamentarnej większości. Więc to wszystko trzeba złożyć, położyć koło siebie i wziąć się do roboty.
Ale panie marszałku, ale Koalicja Obywatelska też się zmienia. Czy Platforma Obywatelska ma być połączenie, ma być być może zmiana szyldu? Zawsze było pytanie o zmianę lidera, pewnie nie będzie zmiany lidera. Więc zapytam w takim razie, jak się w tej konstrukcji nowej, zmienionej Platformy Obywatelskiej odnajdzie Rafał Trzaskowski? Widział pan pewnie jego wystąpienie na tym kampusie takim nieco okrojonym. Tam troszkę się pożalił na przegraną. No ale co będzie Rafał Trzaskowski znaczył w polskiej polityce jeszcze? Będzie prezydentem Warszawy czy kimś więcej?
Nie można nigdy zrezygnować i zapomnieć i i nie pamiętać o ponad 10 milionach głosów. Dwukrotnie dostał takie wsparcie Rafał Trzaskowski. To jest konkret. To są konkretne liczby, to są miliony, ponad 10 milionów Polaków na niego głosowało i to jest jego zobowiązanie, nasze zobowiązanie, bo robiliśmy tę kampanię i pomagaliśmy mu. Więc to nie ma tak, że on po prostu odwraca się i co zajmuje się Warszawą. On jest politykiem ogólnopolskim i on ma jeszcze wiele do udowodnienia i do zrobienia. Nie mam co do tego złudzeń. Wszystkie ręce na pokład, jak mówią liderzy, wszyscy będą potrzebni. To będzie starcie o wszystko za 2 lata. O to, w którą stronę Polska pójdzie, jak to będzie wyglądać też w kontekście międzynarodowego bezpieczeństwa, sytuacji wewnętrznej. To wszystko jest wielkim wyzwaniem. Więc ja mówię, oczywiście Rafał Trzaskowski tak, oczywiście w pierwszej linii. Porażki uczą. Jestem przekonany, że na pewno są wielką lekcją dla nas wszystkich. To ta kampania wyborcza i jej efekt. I wydaje mi się, jestem przekonany, że będziemy potrafić wyciągać z niej wnioski i zrobi to także Rafał Trzaskowski.
A co to znaczy w pierwszej linii? Bo też czytałem, że Rafał Trzaskowski mógłby być typowany na lidera jakiejś nowej formacji, która by się miała, że tak powiem, zająć budową jakiegoś takiego liberalnego czy lewicowo-liberalnego skrzydła, które wypełniłoby lukę po Hołowni. To są takie bajdurzenia publicystów, panie marszałku, czy jest coś na rzeczy, że Trzaskowski szuka prawdziwego miejsca dla siebie?
Nie wierzę w projekt lewicowo-liberalnej partii. Jeszcze słyszę nazwiska, które są tam dopisywane, trochę na siłę, powiem szczerze. Ja mówię o pierwszej linii, to znaczy mówię o Koalicji Obywatelskiej, o tym, o partii Centrum, taką jaką jest dzisiaj Platforma Obywatelska. Mówię, żeby nie zamykać go też w wymiarze tylko samorządowym, prawda, że on jest politykiem ogólnokrajowym z wielkim poparciem i zaufaniem i po prostu trzeba z tego skorzystać i on to będzie robił najlepiej. Tylko my musimy wszyscy wiedzieć, że to jest walka o wszystko to, co się stanie za 2 lata. Że ta kampania musi nas naprawdę jeszcze bardziej zintegrować i pokazać taką polityczną skuteczność. Ja wiem, że to nie jest łatwe mówić po wyborach też przegranych tych prezydenckich, tak, że teraz wszystkie siły jesteśmy gotowi do kampanii parlamentarnej. Ja tak nie mówię. Ja wiem, że to jest ciężko, ciężko się przegrywa wybory i ciężko się przygotować do tego, żeby być naprawdę na 100% gotowym do następnych wyborów. Ale mówię bardzo wyraźnie wszystkim, nie ma alternatywy dla naszej współpracy, dla porozumienia, dla tej koalicji, którą udało się zbudować. Nie ma. Jeżeli ta koalicja nie będzie ze sobą funkcjonować, nie znajdzie wspólnego takiego porozumienia i wspólnego spojrzenia na najważniejsze rzeczy w Polsce, nie będzie realizować zobowiązań i obietnic wyborczych, to po prostu oddamy władzę PiS-owi, pewnie jeszcze koalicji PiSu z Konfederacją czy z Prawem. No to jest po prostu katastrofa.
A propos, panie marszałku, pan wierzy w to, że ta kłótnia między PiS-em a Konfederacją jest prawdziwa, pełna emocji, czy to jest raczej próba budowania takiej nowej polaryzacji między, tak jak mówi Kaczyński, Polską solidarną, a Polską, jak już słyszałem takie wypowiedzi, anarcholiberałów?
To jest prawdziwe. Ja uważam, że to jest prawdziwe. Jak znam Kaczyńskiego, to on tutaj nie żartuje i on zawsze gra o pełną pulę i o zniszczenie tych, którzy dzisiaj mogą być jego koalicjantami. Nie lubi koalicji, <laughs> nie lubi koalicjantów i zrobi wszystko, żeby ich zniszczyć. Nie zmienia to faktu, że jeżeli to się mu nie uda, to zrobi wszystko, żeby znaleźć porozumienie i ich zmajoryzować w koalicji, jeżeli będzie mu to dane, więc musimy zrobić wszystko, żeby tak nie było. Ale tutaj ta walka jest prawdziwa i proszę jeszcze zobaczyć, będzie pan widział to, będziemy wszyscy widzieć następne odsłony tej konkurencyjnej walki po prawej stronie sceny politycznej, bo przecież jeszcze będzie niczego nowego, jeszcze ostatniego słowa nie powiedział prezydent Nawrocki. On też będzie miał swoje ambicje polityczne i zajmował polityczną przestrzeń. To nie jest zgodne z linią i z optyką polityczną Kaczyńskiego. Tutaj się dużo będzie działo, więc tym bardziej my mówimy, ta druga strona polskiej polityki musi się dobrze organizować, dobrze pracować, nauczyć się też szacunku do siebie i rozumieć kłopoty innych. To znaczy ja uważam, że więcej empatii nas musi łączyć, a mniej takich złośliwości, bo to jest dzisiaj nam potrzebne. Nam jest potrzebne po prostu dobre porozumienie i zaufanie, które buduje się przez miesiące i lata.
Panie marszałku, jeszcze chciałem krótko na koniec o Trumpa zapytać, to tylko zanim to zrobię, to zapytam, to ta polityczna jesień, która ma być według pana gorąca, pan to mówił, to już jest za nami, czy dopiero przed nami? Coś gorącego się jeszcze wydarzy?
Nie, nie, przed nami. Pierwsze przymrozki, więc jesień gorąca to mówię o połowie listopada, o 13 listopada, o zmianie marszałka, o realizacji umowy koalicyjnej. Tam tutaj się będzie, uważam, tutaj będą nowe rozdania i nowe wyzwania i wtedy się zacznie rzeczywiście już takie prawdziwe polityczne przyspieszenie i wchodzenie.
Ale spodziewa się pan jakichś zaskoczeń, czy to gładko przejdzie, że po prostu Hołownia zamieni się z Czarzastym?
No wie pan, tydzień wcześniej nie było tematu nowojorskich peregrynacji marszałka Hołowni. Nikt tego nie zakładał, przynajmniej jeśli chodzi o dziennikarzy czy polityków. Dzisiaj jest zupełnie nowa sytuacja. Dzisiaj o marszałku Hołowni mówi się w zasadzie, mówi się były przewodniczący Polski 2050. On ją stworzył, zbudował, a dzisiaj już jego aktywność jest gdzieś indziej. Więc ja mówię, że polityka będzie nas zaskakiwać, więc trzeba zrobić wszystko, żeby być przygotowanym na różne wyzwania i też na nowe otwarcia.
Ostatnie pytanie, panie marszałku, w sprawie tego planu Trumpa dla Gazy. Trump powiedział, że do niedzieli Hamas musi odpowiedzieć. Przypomnę, że to jest taki plan, który uzyskał poparcie polskiego MSZ-u, ale też krajów arabskich i generalnie jest to pomysł na to, żeby tam jednak mimo wszystko zatrzymać te dramatyczne wydarzenia. Trump powiedział, Hamas spotka się z piekłem, jakiego nikt nigdy wcześniej nie widział, jeśli nie uda się osiągnąć porozumienia.
Ja cytuję premiera Netanyahu, bo to jest jego stwierdzenie, że albo przyjmujecie propozycje pokojowe prezydenta Trumpa, albo Izrael kończy swoją robotę, tak dokładnie powiedział. Natomiast ja myślę, że jest Hamas w ogóle nie, bo przypomnę, że najpierw ta zapowiedź oczekiwał na odpowiedź prezydent Trump 72 godziny. Tej odpowiedzi nie ma. Hamas w ogóle się nie wypowiada. Wydaje mi się, że to też bierze się, że oni są po prostu w takim stanie po tych atakach izraelskich, że po prostu mają kłopot z elementarną komunikacją między sobą i podjęciem jakiejś decyzji. Natomiast to oczywiście jest bardzo ofensywne ze strony amerykańskiej, ze strony prezydenta Trumpa i w bardzo trudnej sytuacji stawia Hamas, więc będzie to na pewno będzie jeszcze trwało, ale to wszystko jest możliwe. Jeżeli uda się zatrzymać, doprowadzić do rozejmu, takiego twardego rozejmu i wypuszczenia zakładników, bo to będzie najważniejsze, wydania ciał tych, którzy nie żyją, to będzie na pewno wielki polityczny sukces Donalda Trumpa, prawdziwy, prawdziwy sukces, a to jest po prostu światu dzisiaj przy tej tragedii, która dzieje się w Gazie, na pewno wszystkim potrzebne.
Bardzo dziękuję. Grzegorz Schetyna, Koalicja Obywatelska. Dziękuję, panie marszałku, za rozmowę.